Witam Was na Nowych Horyzontach. Moi gości na pewno poznajecie, bo to jest gorąca premiera. Film trafi do kin w listopadzie, ale na Nowych Horyzontach, Bo we mnie jest seks, można już obejrzeć. Jest jeszcze szansa, więc się postarajcie. A ze mną jest reżyserka tego filmu oraz główna gwiazda. Mam pytanie do ciebie na początku, Katarzyno. Powiedz mi, skąd w ogóle pomysł na to, żeby biografię tej artystki przybliżyć widzom?
To jest taka mega ciekawa kobieta, która mi wydawała się obca i dlatego mnie fascynowała i chciałam zrozumieć, co w niej było, co sprawiało, że ona tak magnetyzuje do tej pory ludzi. I to był taki impuls, a od tego zaczęłam się interesować coraz bardziej ją i jej postacią, jej środowiskiem, tymi czasami. I zakochałam się w niej jakoś bardzo. To jest po prostu mega inspirująca postać i chciałam taką właśnie inspirującą kobietę pokazać na ekranie.
Dobrze, ale ona właśnie jest nietuzinkowa. Mówimy, pół Polski ją kochało, drugie pół nienawidziło.
Tak.
A mówimy o Kalinie Jędrusik. I teraz pytanie, jak dobrać aktorkę, Mario, na razie nie słuchaj, <laughs> do głównej roli, bo tutaj trzeba było włożyć tytaniczną pracę, żeby...
Trzeba było mieć szczęście i trafić na aktorkę, która ma po prostu charyzmę, seksapil, poczucie humoru. I kiedy się pojawiła Marysia, to było wiadomo, że ona po prostu w sobie to ma i już. <laughs> A jeszcze się okazało, że świetnie, ma świetny słuch, świetnie śpiewa, więc wszystkie piosenki w filmie, które są, to śpiewa Marysia.
Ale to chcesz mi powiedzieć, że poszukiwania były krótkie czy długie, dopóki do...
Były dosyć długie i długo też, patrząc na to, jak różne aktorki próbowały uchwycić ten fenomen, bo jakby bardzo dużo aktorek marzyło o tej roli i dostawałyśmy mnóstwo też zgłoszeń. To było też ciekawe obserwować te interpretacje, jak różne aktorki gdzieś tam próbują znaleźć tą Kalinę w sobie, ale Marysia była po prostu bezkonkurencyjna.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że ten projekt był tak silny, że aktorzy sami się zgłaszali. Zazwyczaj to człowiek robi casting, a tutaj ludzie się bili o to, żebyście ich wzięli pod uwagę.
Tak. Tak, bili się. <laughs> Może bili to może złe słowo, ale tak, bardzo dużo aktorek same się do nas zgłaszało.
Mario, to teraz pytanie do ciebie. Czy ty sama się zgłosiłaś, czy produkcja zgłosiła się do ciebie? Czy byłaś jedną z tych osób, które chciały zagrać i postanowiły się zgłosić, czy dostałaś ofertę i postanowiłaś, a dlaczego nie?
Nie zgłosiłam się sama. Dostałam zaproszenie na zdjęcia próbne i tak się to wydarzyło. Ja się wcześniej dowiedziałam, że taki film ma powstać, więc tak się trochę wyczuliłam na to, bo jakoś tak poczułam, że byłoby fajnie spróbować. I kiedy dostałam zaproszenie najpierw do nagrania self-tape'a, takiego w sumie dość wymagającego, złożonego z paru elementów, a potem zdjęcia próbne, no to
A co musiało być na tym self-tape'ie? Którą scenę musieliście przygotować?
<laughs> To były sceny z Lekarstwa na miłość, czyli z filmu z Kaliną Jędrusik.
Okej.
I to była piosenka do zaśpiewania. Chyba z tego co pamiętam, piosenka, której w ogóle nie ma w filmie teraz.
Już nawet nie pamiętam już, jaka to była piosenka.
Wiesz, jaka to była piosenka? Nie pamiętam.
A.
Tak się nazywa. <laughs> Także tak. No ale dość szybko chyba poszło.
A długo próbowałaś wbić się w ten rytm mówienia Kaliny, bo ona miała specyficzną barwę głosu i specyficznie też mówiła, z takim zaśpiewem trochę. I zastanawiam się, jak długo przy tym self-tape'ie próbowałaś to skopiować, żeby pokazać, ja potrafię, ja dam radę.
Wiesz co, trochę to jest tak, że po prostu poczułam, że muszę zaufać swojemu słuchowi, bo to się na ucho bierze takie rzeczy, przynajmniej na początku. Później jak już się przygotowywałam do zdjęć, no to jakby ten głos i te dźwięki, które ona właściwie mówiąc trochę śpiewała, jakby później no trzeba było już w to dużo głębiej wejść, ale na początku po prostu słuchałam tego obsesyjnie i powtarzałam i nauczyłam się tak mówić.
Długo później taką personę z siebie człowiek wypycha, jak już skończy projekt? Czy przez trochę jeszcze tą Kaliną mówiłaś?
Mówiłam trochę, ale myślę sobie, że w ogóle było ciężko skończyć te zdjęcia i skończyć. No, aktor kończy zdjęcia, schodzi z planu i w pewnym sensie kończy pracę nad filmem, po czym po roku czy jeszcze dłuższym czasie wracamy do tego projektu, bo jest na przykład premiera, reżyser potem jeszcze montuje ten film, a my schodzimy z planu i jakby trochę tracimy to już kontrolę nad tym dzieckiem wspólnym, więc dla mnie to było o tyle trudne, ja też o tym wczoraj mówiłam na Q&A, że czułam, jakby to była jedna z takich najfajniejszych imprez w moim życiu. Po prostu piekielnie intensywnych i ten świat, tak jak na ekranie jest, mam wrażenie, wielobarwny, to tak też wyglądała ta praca. Bardzo to było intensywne, ale bardzo to było też energetyczne i pozytywne dla mnie doświadczenie. Więc jak to się skończyło, to poczułam, jakbym z jakichś najlepszych wakacji wróciła.
No właśnie, Katarzyno, bo tutaj przenosimy się do Warszawy lat 60. Jak trudno jest to odtworzyć, żeby wymazać tą współczesną Warszawę? No bo nie oszukujmy się, nie wszystko kręciliście w studio, też wychodziliście. Widać choćby Plac Konstytucji, który nie wiem, jak to zrobiliście, że z tych wszystkich samochodów, które parkują na środku, oczyściliście, więc tutaj jaka praca tutaj musiała być włożona, żeby odtworzyć tą Warszawę, której już, nie oszukujmy się, w dużej części nie ma.
Znaczy, na początku ja postanowiłam pokazać taką Warszawę trochę wyidealizowaną, ale też trochę, która wtedy była nowa, dopiero niedawno odbudowana, 20 lat po wojnie i ludzie byli z tego miasta dumni. Ono było jeszcze takie świeżutkie. I chciałam tą Warszawę pokazać właśnie taką, kolorową. Oczywiście znalezienie takich miejsc już w Warszawie jest trudne, bo niektóre zostały zburzone, a te, które nie, no to są też pełne plakatów i reklam, więc szukaliśmy takich miejsc. No, Plac Konstytucji to jest zasługa postprodukcji, <laughs> czyli Zimnej Pod, ale też gumkowali, no różne tam były pomysły.
Ci co gumkowali te samochody, tak?
Oczywiście kręciliśmy też to w nocy i tak dalej. Największą w ogóle zmorą była kostka Bauma i jej się nie dało w ogóle wygumkować, ani nic z nią zrobić, więc niestety, przepraszam widzów, musicie uwierzyć, że w latach 60. na ulicach i chodnikach była kostka Bauma w Warszawie.
Dobór postaci drugoplanowych. Na jakiej zasadzie tutaj wtykaj się, bo mamy tutaj Kuca granego przez Borysa Szyca, mamy Jeremiego Przyborę, który musiał być, którego świetnie gra moim zdaniem Rafał Rutkowski, ale bardzo dużo takich smaczków wrzucacie, zwłaszcza jeśli chodzi o Spatif. Na jakiej zasadzie sobie tutaj dobieraliście?
No ja chciałam, żeby przede wszystkim między tymi aktorami, którzy będą odtwarzać te postacie, naprawdę istniała prawdziwa chemia i taka przyjaźń i żeby się dobrze czuli ze sobą, bo wydaje mi się, że to były właśnie takie role, które tworzyły taki ensemble. Oni jakby tworzyli tło dla Kaliny. Oczywiście bardzo też mają swój wpływ na tą całą opowieść, ale chodziło mi o to, żeby właściwie ta grupa była taka, żeby się dało wyczuć prawdziwą chemię między nimi. I więc tym się kierowałam, ale oczywiście no, podobieństwo fizyczne, pewne jakieś cechy charakteru. To jest w ogóle fascynujące obsadzać aktorów w rolach postaci realnych, do których można się odnieść. Wtedy trzeba jakoś znaleźć na nie jakiś pomysł, zrozumieć jakby ich pewną, wokół jakiejś pewnej cechy to zbudować. Potem wchodzą aktorzy, którzy też bardzo ciekawymi środkami gdzieś tam rzeźbią tą postać. To jest przeciekawy proces. Na pewno gdyby byli tutaj, sami by opowiedzieli, ja w ich imieniu nie będę opowiadać, ale to było mega ciekawe obserwowanie, jak Leszek Lichota na przykład z Rebrowa <laughs> przeistacza się w Stanisława Dygata.
No, ostatnio nawet Leszek był Rambo dla Storytela, więc to jest człowiek wielu talentów, ale właśnie o tym chemii chciałem porozmawiać, no bo właśnie twoja, Mario, chemia z Leszkiem bardzo fajnie wygląda na ekranie. W ogóle ten trójkąt małżeński, który tam istnieje, jest bardzo ciekawie zbudowany. Jaki wydźwięk dla ciebie w ogóle ma ta postać? Czy to jest feministka walcząca o prawa kobiet, czy bardziej gwiazda walcząca o swoje?
Ja właściwie już nie wiem, co to znaczy feministka, <laughs> bo w sumie chyba być feministą dzisiaj to po prostu chcieć, żeby było normalnie, więc czy ona była feministką? Na pewno była oryginałem, który błyszczał w tamtych czasach. Myślę, że błyszczałby też dziś. I miała taką jakąś nieprawdopodobną odwagę do tego, żeby być sobą, żeby nie przejmować się opiniami innych ludzi i żeby się jakoś nie wiem, nie wstydzić, nie udawać, nie próbować dopasować, co wielu z nas robi, co...
No właśnie, ale to ci przerwę, bo ty powiedziałeś, że nie przejmować się opiniami innych ludzi. Mam wrażenie, że na przykład na opinii swojego męża, który w pewnym momencie staje w jej obronie, pokazując, że ja jestem mężczyzną, jej się to nie spodobało. Na tej opinii jej zależało.
No nie, po prostu on załatwił sprawę w sposób, można powiedzieć, trochę stereotypowo, ale męski. A ona poczuła, że w sytuacji, w której się znalazła, w tym momencie życiowym, chciałaby jakąś sprawczość zachować też, a on jakby załatwił sprawę w sposób taki, jak widzieliśmy, i był z siebie dumny.
No, były bokser, no jakby to...
No oczywiście bokser.
<laughs>
No i właśnie jakby kobiety są z Wenus jednak, a mężczyźni z Marsa. Natomiast no, ta relacja była faktycznie dla mnie bardzo, bardzo ważna i no, nie da się ukryć, że nie było to proste, żeby tę relację narysować, bo słyszałam o niej legendy. Z jednej strony o wielkiej miłości, z drugiej strony o gigantycznej wolności, którą sobie dawali. I miałam też moment taki podczas zdjęć, że się zastanawiałam, mówię, kurczę, czy jakby to czuć, że oni się tak bardzo kochają. Z jednej strony nie okazując sobie zbyt wiele czułości, ale musiało się to gdzieś wydarzyć właśnie w jakiejś chemii między bohaterami. I tak naprawdę dopiero jak zobaczyłam film, to zaczęłam łapać te na przykład ukradkowe spojrzenia Leszka na Kalinę, Stasia na Kalinę, kiedy ona nie patrzy na przykład, kiedy ona nie widzi, że to jest w niuansach.
Właśnie miałem wrażenie, że u niego duma największa się pojawiała w te wieczory, kiedy kabaret starszych panów pojawiał się na...
Czyli kiedy ona go nie widziała, czyli kiedy nie było jej z nim.
Tak.
Także ta relacja, no, to można o niej bardzo długo mówić, bo wiele legend o niej krążyło, ale faktycznie, no i dla mnie to była jedna z najważniejszych relacji w tym filmie.
A czego dowiedziałaś się o Kalinie, odkopując właśnie te legendy, budując sobie postać? Bo to, umówmy się, u aktora to nie jest tak, że dostaje scenariusz, on w głowie jeszcze sobie tą całą historię zawsze poszerza, dokłada rzeczy, których my na ekranie nie widzimy, żeby jeszcze bardziej urzeczywistnić danego bohatera. Czego ty się o niej dowiedziałaś, czego wcześniej nie wiedziałaś albo nie słyszałaś właśnie w opowieściach czy legendach, które krążą nie tylko po Warszawie, ale po tam nawet szkołach aktorskich?
No tony informacji się <laughs> dowiedziałam i tony anegdot, i tony historii. Ale tak naprawdę no jakoś najsilniej na mnie zadziałały właśnie nie anegdoty, które znamy, lubimy i które są takie wyświechtane, i które tak trochę tę Kalinę traktują w sposób taki jak taką trochę maskotkę. No to też nie jest jakiś dla mnie dobry punkt odniesienia nigdy do budowania roli, tak po wierzchu. Więc tak naprawdę zbierałam jak najwięcej się dało impresji na jej temat i opowieści. Bardzo, bardzo mi pomogło kilka osób, które ją znały. Trochę też trzeba było dokonać pewnej selekcji, bo każdy mi po pierwsze mówił o innej kobiecie, a po drugie niektórzy mówili o niej w taki sposób, że pomyślałam sobie, kurczę, że może niektórych nie chcę słuchać, <laughs> albo wysłucham ich, ale jakby zrobię swoje.
Czyli generalnie tak jak pokazujecie w filmie, każda osoba, która ją mijała na ulicy, czy miała przynajmniej jakąś przelotną znajomość, miała zupełnie inny obraz tej gwiazdy.
Tak. Tak, to bardzo ciekawe jest, że ona jest taką postacią do dziś. Też przez to pewnie będzie różny odbiór tego filmu. Ja jestem na to przygotowana, bo ona ma coś w sobie niezwykłego. Jest, mam wrażenie, kilka takich ikon popkultury, co do których każdy ma swoje wyobrażenie. Trochę takie, że wszyscy w Polsce są lekarzami na przykład. Wszyscy się znają na medycynie, ale też wszyscy się znają na Kalinie.
Teraz wszyscy jesteśmy znawcami od Afganistanu, zauważyłem.
Też i to o szczepionkach nagle, o mRNA, wszyscy w ogóle wszystko wiedzą.
O szczepionek.
O Kalinie jest podobnie, to jest bardzo ciekawe, przynajmniej ludzie, którzy ją znali, albo nawet którzy jej nie znają, mówili mi nie, ona powinna być taka, albo ona była taka. Myślę, że nie jest wiele takich osób, które budzą takie emocje i taką potrzebę wyzwalają w ludziach właśnie, żeby, wiesz, tak powiedzieć, że ona jest moja.
Żeby ją nazwać,
Żeby ją nazwać, żeby ją określić. I to było ciekawe się z tym zmierzyć i ciekawe zagrać kogoś takiego, ale też w pewnym momencie trzeba było po prostu się odczepić od tego i zrobić swoje.
No to jeśli mamy taki dysonans tutaj, jeśli chodzi o Kalinę, to jak, Katarzyno, tobie udało się utrzymać w ryzach? Bo też jestem przekonany, że każda osoba pracująca przy tym filmie też miała inne spojrzenie na tę historię i na Kalinę, więc jak udało się to wszystko tak spiąć, żeby to była twoja wizja?
Ja się starałam zaprzyjaźnić, poznać, pokochać i wyobrazić sobie, że Kalina jest po prostu gdzieś tam na planie. Jak już ją poczułam, że ją znam, pewnie oczywiście to jest moja projekcja tej Kaliny prawdziwej, ale jakby pomogło mi też parę osób, które ją właśnie znały, które czytały kolejne wersje scenariusza i utwierdzały mnie, że celnie jakby, że to jest tak, że udało się uchwycić pewną specyfikę tych czasów i relacji i jakby poczułam się bezpiecznie, że jakby oczywiście, że jest to fikcja, że pojawiają się pewne zdarzenia, czy jakieś postaci, czy jakieś rzeczy, które myśmy wymyśliły i chciałabym, i to jest wiadomo, że to jest film fabularny, ale że jednak to wszystko siedziało w rzeczywistości, w takiej emocjonalnej. I jak już to poczułam, ten zewnętrzny, to wsparcie, to potem sobie po prostu wyobrażałam, że ta Kalina tam siedzi na planie i nas obserwuje. I wyobrażałam sobie, chciałam po prostu, żeby ten film był też jej.
To na usta ci się jedno pytanie, jak tak powiedziałaś. Myślisz, żeby się okiełznała na planie jako reżyserka?
Ach, myślę, że to byłoby trudne. <laughs> Że to byłoby trudne na pewno. Wow, <laughs> dobre pytanie. Właśnie myślę, że z Kaliną chodziło o to, żeby jej nie okiełznać. I to robili właśnie wspaniale starsi panowie i dlatego ten kabaret był takim miejscem, w którym ona najbardziej rozwinęła skrzydła i pokazała pełnię swoich możliwości, dlatego że oni zobaczyli jej... Potrafili dostrzec jej taką liryczność i specyfikę, nie zatrzymywali się tylko na tym, co potem stało się takim jej wyznacznikiem, czyli ta jej fizyczność. Oni potrafili zobaczyć tą fizyczność, ale pod tą fizycznością właśnie też tą duszę pod tym seksem i dlatego ona absolutnie z nimi współgrała. I ja myślę, że ja bym raczej nie starała się jej okiełznać, raczej bym chciała po prostu wsiąść na ten szalony razem z nią rydwan i pędzić gdzieś.
Wiesz, że niekiedy dla reżysera to może być zgubne, jak już tak wsiądzie na rydwan aktora i odjedzie.
<laughs> Różnie bywa, ale ja uwielbiam pracę z aktorami i właśnie myślę, że ja tak to odbieram, że jakby cała duża część tej pracy polega właśnie na tym, żeby zrozumieć, jaką ktoś ma energię i jak z tą energią się zgrać, a nie próbować ją właśnie gdzieś tam ukierunkowywać pod swoim kątem.
To jak szybko zgrałaś się z energią Marii w takim razie?
Trochę nam trwało, trochę to też trwało, szukanie tej energii, właśnie znajdywanie siebie, też taka, myślę, że też powiesz trochę, ale mi bardzo zależało, żeby właśnie była w tym jakaś taka lekkość, nonszalancja, tutaj bardzo, i żeby tak właśnie trochę iść na żywioł i pomogła nam bardzo też Ania Skorupa, która jest coachem aktorskim i która pracowała z Marysią i myślę, że też bardzo dużo wniosła i że była naszym takim właśnie też takim aniołem, stróżem, pomagała nam też jakby czasami gdzieś szukałyśmy tego i to było bardzo dużo w tym napięcia i Ania pomagała nam tak trochę gdzieś odnaleźć to, o co nam obydwu chodziło, a nie mogłyśmy się znaleźć. Ale było to jednocześnie cały czas takie bardzo twórcze i konstruktywne ścieranie się i myślę, że jak już weszłyśmy na plan po tych próbach, to już było takie zaufanie i poczucie, że gramy do jednej bramki.
No to zobaczcie ten mecz na Nowych Horyzontach, bo we mnie jest seks, tutaj możecie to znaleźć, a w kinach w całej Polsce już w listopadzie, jeśli Bóg da, partia pozwoli, a pandemia nam ich znowu nie pozamyka, bo pamiętajcie, Dune nam już przesunęli, więc miejmy nadzieję, że tutaj to się nie stanie. Dziękuję wam bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.